Czy rząd chce pozbawić frankowiczów odsetek za postępowania frankowe? Czy banki będą mogły bezkarnie wydłużać czas postępowań sądowych? I czy kiedy pozwiesz bank, to z automatu nie będziesz płacić rat kredytu? Zapraszam. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem ustawy frankowej, a może bardziej projektu tej ustawy, czy projektu założeń do tej ustawy, które zostały opublikowane i które zrodziły wiele dyskusji. Kilka tygodni temu nagrałem pierwszy odcinek na początku lutego, w którym powiedziałem o tym, co plotki w eterze mówią na temat tego, co ma wejść w tej ustawie. I część z Was w komentarzach pisała, dlaczego nie powiedziałem o tym, jakie są wady tej ustawy, jakie są jej zalety. W związku z tym dziś nagrywam odcinek, drugi odcinek uzupełniający. W międzyczasie jeszcze to też dodam, nawiasem mówiąc, pojawiła się aktualizacja, pojawił się już dokument, który obrazuje te założenia. W związku z tym odniosę się do tego, co faktycznie przeszło dalej, jakie faktycznie mamy założenia w tym projekcie ustawy i jakie są wady i zalety każdego z tych rozwiązań. Więc zaczynamy. Pierwsza rzecz, którą należałoby się zająć, to odpowiedź na pytanie, czy to jest naprawdę ustawa frankowa. O ustawach frankowych można by było mówić wiele. Od wielu lat mówi się o jej wprowadzeniu takiej, która by raz na zawsze rozwiązała temat kredytów frankowych. Taka ustawa nie powstała i z tego, co wynika z materiału, który za chwilę Ci przedstawię, to taka ustawa czysto frankowa nie powstanie. Ustawowo już rząd regulował dwie kwestie przynajmniej, które pomogły frankowiczom w radzeniu sobie z tymi kredytami. Jedna z nich to była zmiana opłaty sądowej, czyli kiedy pozywamy bank, no to wpłacamy, zazwyczaj jest to po prostu tysiąc złotych takiego W P S-u, czyli opłaty od wartości przedmiotu sporu, a nie pięć procent, jak to musiałby zrobić bank, gdyby pozywa, gdyby, gdy pozywa nas, bo przecież to nie gdyby, tylko banki nas też pozywają. Druga zmiana to była ustawa antyspreadowa, po której pojawiła się w dwa tysiące jedenastym roku możliwość spłacania kredytu bezpośrednio we franku, czyli dopiero od tego okresu mogliśmy kupić na rynku franki i takie franki do banku wpłacać po to, żeby trochę ulżyć sobie w tej racie, choć to nie rozwiązywało jeszcze w żaden sposób problemu z tymi umowami, które są z gruntu po prostu nieuczciwe, co udowodniają statystyki sądowe. Więc przejdźmy sobie po kolei przez te kilka założeń projektu ustawy i zobaczmy wady i zalety każdego rozwiązania. Pierwsza rzecz, która też zrodziła wiele pytań i została chyba zrozumiana w przestrzeni medialnej nie do końca właściwie, to jest to, że wyroki pierwszej instancji będą miały klauzulę wykonalności. Co to oznacza w praktyce? Oznacza to w praktyce to, że po wyroku pierwszej instancji korzystnym dla frankowicza, taki wyrok dostaje klauzulę wykonalności, co znaczy, że należy go wykonać, czyli bank musi się z nami rozliczyć, tak jakby wyrok był już Prawomocny. To oznacza, że jeżeli pozwaliśmy bank na przykład o trzysta tysięcy złotych, to bank te trzysta tysięcy plus odsetki i koszty sądowe musi nam wypłacić. Ale w tej beczce miodu jest łyżka dziegciu i właśnie o niej też chcę Wam powiedzieć. Bo ta zmiana w ustawie, czyli nadanie klauzuli wykonalności, nie powoduje, że bank traci prawo do złożenia apelacji. Czyli taki wyrok pierwszej instancji bank dalej może skarżyć. Choć sytuacja trochę się zmienia, bo musi już nam wypłacić pieniądze, które wygraliśmy, mamy zasądzone wyrokiem, ale może ten wyrok skarżyć. Tu się pojawia naturalnie pytanie, no właśnie, a co w sytuacji, Grzegorz, kiedy bank mi te trzysta tysięcy plus koszty odsetki wypłaci, a potem wygra w apelacji, to ja będę musiał teraz to zwrócić, a co jak ja te pieniądze wydam, ich nie będę miał i tak dalej, i tak dalej. Na całe szczęście tutaj statystyki wygranych w drugiej instancji, które wynoszą ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent, raczej napawają optymizmem. Pozostają też pytania, na które w tej sytuacji warto by było odpowiedzieć, czy poszukać takiej odpowiedzi, choć trudno ją będzie dzisiaj znaleźć. Jak to wpłynie na strategię procesową banków? Dla samych banków takie postępowanie, oczywiście one skarżą, że to ogranicza im prawo do walki w sądzie drugiej instancji i obronie swoich interesów, ale umówmy się, rzeczywistość, a nie jedynie życzeniowe myślenie jest taka, że tylko w jednym procencie, niecałym zresztą, spraw banki w drugiej instancji wygrywają przeciwko frankowiczom, więc mówienie o tym, że to im ogranicza prawo do obrony w drugiej instancji, to bardziej ogranicza ich perspektywę przegrywania dalej w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach w drugiej instancji, co jakby się tak logicznie zastanowić i biorąc pod uwagę, że przy apelacji muszą wpłacić W P S, muszą zapłacić za prawnika, muszą zapłacić koszty zastępstwa procesowego strony przeciwnej i jeszcze większe odsetki, bo czas postępowania trwa dłużej, to akurat tutaj ustawodawca, og-, ograniczając to prawo, o ile jest to ograniczenie, działa akurat na korzyść banków, bo będą mieli mniejsze koszty postępowań i szybciej zakończą spory z frankowiczami. Może mieć to też taki skutek, że banki zaczną sobie ważyć, czy faktycznie, skoro już wyrok pierwszej instancji wykonaliśmy, czyli przegraliśmy w pierwszej instancji, wypłaciliśmy klientowi pieniądze, to czy jest sens przedłużać tę agonię? Czy jest sens walczyć jeszcze kolejny rok czy dwa w apelacji po to, żeby potwierdzić, że mamy po prostu jeszcze większe koszty, a nie, że ugraliśmy coś więcej? Może to zadziałać zniechęcająco i to jest ogromny plus tego rozwiązania. Może to zadziałać zniechęcająco dla banków do składania apelacji. Widać zresztą już po bankach, na przykład w części spraw P K O B P, Millennium, mBank czy na przykład BOŚ Bank nie składają apelacji do sądu drugiej instancji. Widać po prostu odwrót banków, który oczywiście to nie jest jeszcze tak, że ktoś może mi zaraz w komentarzu napisać, ale zaraz, zaraz, ja miesiąc temu, Grzegorzu, wygrałem sprawę w pierwszej instancji, bank złożył apelację, co za głupoty odpowi- opowiadasz.
Bo ja nie powiedziałem, i to chcę podkreślić, że banki przestały składać apelacje, ale że pojawia się coraz więcej spraw, w których tego nie zrobiły i uprawomocnił się wyrok instancji pierwszej. Pozostaje jeszcze jedna kwestia, którą należałoby to wyjaśnić, czy też pytanie, które należałoby bardziej zadać. To to, czy banki będą te klauzule wykonalności realizować bez przeszkód, czy konieczne będzie uruchamianie procedury windykacyjnej z udziałem chociażby komornika. Nie wiemy tego, bo po pierwsze jeszcze ustawa nie jest doprecyzowana, jeszcze nie weszła w życie, choć wejść w życie ma bardzo szybko, bo tylko z czternastodniowym okresem przejściowym i czy faktycznie będzie trzeba angażować tego komornika, nie wiemy. Natomiast z całą pewnością będą to dodatkowe koszty dla banków, bo przecież ta taksa komornicza obciąży właśnie je. Więc tę zmianę, gdyby ktoś pytał o moją opinię, oceniam na duży plus. Kto jeszcze powinien dowiedzieć się o tych zmianach w prawie spośród Twoich znajomych? Pomyśl, kto z Twoich znajomych ma kredyt we frankach, euro, dolarach, czy po prostu kredyty złotówkowe. Wyślij mu ten film, kliknij udostępnij, wyślij mu nawet przez media społecznościowe, czy WhatsAppa albo es em es a link do tego filmu, niech to przyjdzie i zobaczy, co rząd szykuje. Druga zmiana, która ma wejść w tej ustawie, o czym mówi na razie tylko projekt i to oczywiście może się jeszcze wiele tutaj zmienić, to jest automatyczne wstrzymanie rat w momencie, kiedy wytaczamy pozew przeciwko bankowi. I tutaj miałoby to działać w ten sposób, że złożenie przez nas pozwu nie wymaga już złożenia odrębnego wniosku o zabezpieczenie roszczeń, który sąd musi rozpatrzyć, na który bank może złożyć zażalenie, odwołanie i tak dalej, tylko dzieje się to z automatu. Pozew równa się nie płacę rat. No i tutaj pojawiły się pytania od Was w komentarzach. A Grzegorzu, co ze sprawami, które są już prowadzone? Ja złożyłem taki wniosek, nie mam jeszcze odpowiedzi. Albo ja mam sprawę w sądzie i co w związku z tym? To w takich sytuacjach, w momencie, kiedy mamy takie postępowanie, gdzie złożyliśmy już wniosek o zabezpieczenie, a sąd go jeszcze nie rozpatrzył, to tu prawo, i to jest ciekawostka w ogóle, to jest ciekawostka, miałoby zadziałać wstecz, czyli wszystkie takie postępowania miałyby być od razu umorzone ze skutkiem nie płacimy rat, czyli rozpatrzonym na naszą korzyść. I tutaj to też jest rozwiązanie, które pojawiają się przy nim pytania. Do plusów tego rozwiązania należy zaliczyć to, że to odciąży i to mocno sądy. W ogóle ta ustawa, bo zacząłem o tym mówić, czy to jest w ogóle ustawa frankowa. Tak naprawdę zmiany, o których tu mówimy, to są, to jest bardziej ustawa usprawniająca pracę sądów w sprawach frankowych. Czyli nie do końca jest to ustawa, która na wprost rozwiązuje problem samych kredytów, nieuczciwych kredytów pseudofrankowych, tylko bardziej ustawa, która reguluje, czy też wprowadza pewne mechanizmy w pracy sądów, które mają je odkorkować, odciążyć i przyspieszyć zakańczanie tych spraw. I jednocześnie, i tu uwaga, tutaj taka czerwona lampeczka nam się pojawia, a to pod koniec odcinka dowiecie się dlaczego, to ma też to skłaniać zarówno banki, jak i kredytobiorców do tego, żeby dogadywać się poza salą sądową, czyli do tego, żeby za pośrednictwem swoich pełnomocników między innymi zawierać ugody i nie czekać na wyrok, czym znowu w drugim kroku odciąży się w jeszcze większym stopniu pracę sądów. Takie rozwiązanie, w którym automatycznie zawieszana byłaby spłata rat, na pewno odciążyłaby sądy, bo nie ma dodatkowego postępowania z wnioskiem o zabezpieczenie rat, odpowiadaniem, zażaleniami banków i tak dalej. Co więcej, może, to jest moja hipoteza, mogłoby to wpłynąć na większą skłonność banków do tego, żeby jednak proponować lepsze ugody. Dlaczego? No bo zobacz, jeżeli teraz jest tak, że składasz pozew do sądu, a dalej płacisz raty, to w sumie bank, przeciągając to postępowanie, którego niemal nieuchronnym końcem będzie to, że przestaniesz płacić raty i to jeszcze bank ci będzie musiał oddać pieniądze, to zanim to nastąpi, przez cały ten czas kredytobiorcy przez te lata wpłacali do banku raty, czyli co miesiąc przepływy pieniężne szły do banków. Banki wiedzą, co zrobić z pieniędzmi, które do nich płyną, obracają nimi i mogą zarabiać, więc dlaczego skracać te postępowania, skoro pieniądze płyną? A tutaj pozew równa się zakręcamy kranik i pieniądze już do Was nie płyną, więc nie ma korzyści z obracania kapitałem, no więc pozostaje teraz zastanowić się, czy opłaca się przedłużać postępowanie, czy opłaca się długo walczyć w sądach po to, żeby finalnie i tak zapłacić więcej i kosztów, i odsetek związanych z długością postępowania. Ale pojawiło się też pytanie w jednym z komentarzy, a co, Grzegorzu, w sytuacji, w której ja nie spłaciłem jeszcze całego kapitału? Przecież jeżeli ja w trakcie procesu będę płacił raty, to w końcu dojdę sobie bezboleśnie do tego momentu, w którym spłacę kapitał, a tu na przykład brakuje mi jeszcze pięćdziesiąt tysięcy do spłaty całego zadłużenia, mówimy o tym kwocie udzielonego kredytu. No i teraz jak zakończy się postępowanie za dwa lata, to ja skąd mam wziąć te pięćdziesiąt tysięcy naraz? I tutaj należałoby na to spojrzeć z dwóch perspektyw. Po pierwsze, za czas postępowania mamy naliczane odsetki ustawowe za zwłokę. I jeżeli sąd je zasądzi od dnia wezwania o zapłatę, czyli tak jak jest zgodnie z orzecznictwem T S U E i Sądu Najwyższego, to te odsetki od roszczenia zdecydowanie powinny pokryć tę lukę. Drugi aspekt tej sprawy jest taki, że w większości, znakomitej większości tych kredytów kapitał jest już spłacony i raczej niespłacenie tego kapitału po kilkunastu latach spłaty dotyczy tych kredytów, które były brane na trzydzieści pięć bądź czterdzieści lat. W tych sytuacjach faktycznie może być ten kapitał niespłacony, natomiast są to przypadki jednostkowe. I znowu, gdyby ktoś zapytał mnie o opinię, to tę zmianę uważam za bardzo korzystną dla kredytobiorców, bo każdy, kto składa teraz pozew, z automatu nie będzie musiał płacić rat, co może w znacznym stopniu zachęcić tych z Was, którzy jeszcze tego nie zrobili, żeby w końcu wejść w opis tego filmu, kliknąć w link w rozmowa z ekspertem kropka p l, wypełnić formularz, zgłosić się, ekspert z mojego zespołu zadzwoni, by sprawdzić, ile pieniędzy Ty masz do odzyskania, jeżeli w Twojej umowie są nieuczciwe zapisy. Trzecia zmiana, którą zaproponowano w projekcie tej ustawy, to rozwiązywanie tych spraw na postępowaniach niejawnych oraz, co za tym idzie, przesłuchiwanie stron czy świadków w formie pisemnej. To również są bardzo korzystne zmiany z tego względu, że nie wymaga to zorganizowania formalnej e, rozprawy, na której przyjeżdżają czy, czy łączą się przez Microsoft Teams pełnomocnicy stron, gdzie musi być wyznaczony termin, który może spaść, bo tak też bywało. Na przykład czasami zdarzało się tak, że z uwagi na słabe połączenie internetowe ktoś nie mógł się połączyć, więc rozprawa była odraczana. To kolejne pół roku, rok z tego wynikało oczekiwanie na rozstrzygnięcie sprawy. A tak, jeżeli będzie się to działo na postępowaniach niejawnych, a przesłuchania stron czy świadków będą na piśmie, to przyspieszy całe postępowanie i należy tę zmianę uznać również za bardzo korzystną. Pamiętaj, żeby subskrybować mój kanał, kliknąć dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych odcinkach, a te ukazują się co czwartek między dziewiętnastą a dwudziestą. No i dochodzimy do najbardziej kontrowersyjnej części tego projektu ustawy, mianowicie łączenie postępowań. Pojawił się taki pomysł, żeby banki nie musiały już składać, żeby zabezpieczyć swoje roszczenia przed przedawnieniem, żeby nie musiały kontrpozywać frankowicza, tylko żeby mogły to zrobić w formie wniesienia zarzutu potrącenia nawet w postępowaniu apelacyjnym, czyli wydłużenie tego czasu na zgłoszenie zarzutu potrącenia. Zarzut potrącenia ma taki skutek, że kiedy my rościmy do banku o czterysta tysięcy, czyli o to, co wpłaciliśmy, a do banku mielibyśmy po wygranej sprawie oddać trzysta, czyli tyle, ile bank nam pożyczył, bo tyle wynosiła kwota kredytu, to bank może wnieść zarzut potrącenia tych trzystu tysięcy, czyli tak naprawdę sądzimy się o te sto tysięcy nadwyżki nad kapitał. I zapamiętajmy to określenie, nadwyżka nad kapitał, bo to tych stu tysięcy w tym naszym przykładzie będzie dotyczyć to, o czym zaraz będę mówił. No i tutaj pojawiło się wiele negatywnych komentarzy i dalsza część tego filmu powinna Cię szczególnie zainteresować, bo w naszym wspólnym interesie jest to, żeby nagłośnić ten temat, żeby mówić o nim w social mediach i wyrazić sprzeciw wobec potencjalnych ryzyk, które może to przynieść. To postępowanie, gdyby na siłę poszukać jakichś plusów, to ma dwa. Pierwszy jest taki, że całość rozegrałaby się na jednym postępowaniu, więc całe to postępowanie od początku do końca z bankiem potrwałoby krócej.
Drugi plus byłby taki dla tych z Was, którzy w swojej umowie z kancelarią nie zadbali o to, żeby mieć ochronę przed takimi roszczeniami banków i często na rynku zdarza się, bo zgłaszają się do, do mnie różni kredytobiorcy, których prowadzą najróżniejsze kancelarie i pytają o to, co zrobić w momencie, kiedy bank mnie pozwał, a moja kancelaria A nie chce prowadzić tej sprawy, B żąda dodatkowych opłat, nierzadko w wysokości od dziesięciu do piętnastu czy osiemnastu tysięcy złotych za poprowadzenie, bo to jest dodatkowe postępowanie. No to w tych wszystkich sytuacjach, kiedy byłoby to połączone w jedno postępowanie, no to ci z Was, którzy mają umowy z kancelarią, które trudno uznać za korzystne, to mieliby ten koszt po prostu z głowy, bo działoby się to w ramach jednego postępowania. I na tym chyba lista plusów dobiegłaby końca. Nie brakuje natomiast minusów lub też moglibyśmy uznać to jako istotnych ryzyk, które generuje takie rozwiązanie. Co do nich należy? Potencjalnym czarnym scenariuszem wprowadzenia takiego rozwiązania jest to, że w momencie, kiedy bank zgłasza, zgłasza zarzut potrącenia, to jest to taka forma ukrytej teorii salda. Co mam na myśli? Dla tych z Was, którzy są nowi na kanale, bo stali widzowie doskonale wiedzą, o co chodzi, ale przypomnienie też się przyda, to dla nowych widzów na tym kanale powszechnie obowiązuje w sądownictwie teraz i w orzecznictwie teoria dwóch kondykcji, czyli że moje roszczenie względem banku to jest jedna sprawa, a roszczenie banku względem mnie to jest jakby odrębna sprawa, czyli ja pozywam bank, bank ma mi oddać kasę, a następnie ja bankowi zwracam kasę, o ile takie roszczenie nie uległo przedawnieniu. No więc teoria salda, która była stosowana przez niektóre sądy, na przykład we Wrocławiu, no mówiła o tym, że te roszczenia można sobie skompensować i na zasadzie salda niech odda ten temu, kto ma mu więcej do oddania. Czyli jeżeli tutaj w naszym modelowym przykładzie ja roszczę do banku o czterysta tysięcy, bank rości do mnie o trzysta, to niech bank odda mi stówę i rozchodzimy się każdy w swoją stronę. Ale skutek tego jest niekorzystny dla odsetek za zwłokę. Bo przy teorii salda w takim momencie odsetki za zwłokę, za czas postępowania są zasądzane tylko od tej nadwyżki ponad kapitał, czyli nie od całych czterystu tysięcy, tylko od jedynie stu. To uderza mocno w nasze interesy jako kredytobiorców, jako konsumentów. Gdyby takie rozwiązanie weszło w życie, i tu nie możemy niczego powiedzieć z całą stanowczością, bo ten projekt ustawy jest nieprecyzyjny. Praca nad szczegółami cały czas trwa i z tego projektu nie wiemy, czy ta możliwość podniesienia zarzutu potrącenia wpływałaby na odsetki i w jaki sposób. Możemy podejrzewać, możemy przewidywać, że idąc takim scenariuszem jak do tej pory, to mogłoby to mieć taki skutek, że w momencie, kiedy ja pozywam bank, no to od momentu wezwania nalicza mi to odsetki.
Ale w momencie, kiedy bank składa zarzut potrącenia, to od tego momentu, od tego momentu, bo, za, bo zarzut potrącenia jest oświadczeniem jednostronnym, czyli bank je składa i dołącza się je do postępowania, to od tego momentu odsetki od tych trzystu tysięcy z naszego modelowego przy, przykładu nie są już mi naliczane. Jest to bardzo niekorzystna zmiana dla kredytobiorców, gdyby taka weszła w życie i gdyby takie miało mieć to konsekwencje. I musimy głośno o tym mówić w social mediach. Dlaczego? Bo jest to w naszym wspólnym interesie, żeby ta zmiana wyleciała z tej ustawy. Żeby ona nie weszła w życie. W ochronie naszych praw, jeżeli chodzi o odsetki. Natomiast nie wiadomo, czy taka zmiana wejdzie. Zawsze może się okazać, że na skutek naszego sprzeciwu, jako kredytobiorców, jako ludzi, po prostu pojawi się jakieś uściślenie, że wniesienie tego zarzutu potrącenia nie pozbawia nas odsetek, co byłoby już rozwiązaniem dla nas korzystniejszym. Ale nie wiemy, czy takie uściślenie się pojawi, jak będą wyglądały szczegóły i nawet jeżeli taka ustawa się pojawi w kształcie już ostatecznym, to jak będą ją interpretować sądy i czy na skutek tej ustawy nie pojawią się teraz kasacje do Sądu Najwyższego, w których to sprawach Sąd Najwyższy będzie się wypowiadał na temat właśnie tego, jak czytać tę ustawę, jak ją interpretować i jak zasądzać w kontekście właśnie zarzut potrącenia kontra nasze prawo do odsetek. Jeżeli masz pytania dotyczące tych zmian w prawie, tej, tego projektu ustawy, czy w ogóle prowadzenia spraw frankowych, napisz je koniecznie w komentarzu, bo w następnym odcinku nagrywam Q and A i na wiele z Waszych pytań odpowiem w tym kolejnym odcinku. Kolejną negatywną konsekwencją potencjalnie w takim scenariuszu, jeżeli ten zarzut potrącenia, które banki mogłyby w dowolnym momencie składać i nie płaciłyby odsetek za zwłokę od tej części kapitałowej, to potężny minus, potężny minus i bardzo niekorzystne rozwiązanie dla nas. To tak naprawdę banki dostałyby narzędzie do tego, żeby móc przedłużać bezkarnie postępowanie sądowe. Czyli mogłyby przedłużać, wydłużać, a na koniec dnia nie płaciłyby odsetek za zwłokę. Takie rozwiązanie, takie ryzyko rysuje nam się potencjalnie w tym scenariuszu i uważam, że jest to bardzo niekorzystne dla nas, czyli kredytobiorców. Więc moi drodzy, mój apel do Was. Weź teraz, kliknij w udostępnij, skopiuj ten link i opublikuj to na swoim Facebooku, LinkedInie, Twitterze czy jakimkolwiek innym medium społecznościowym. Nagłośnijmy wspólnie ten temat. Puśćmy to mocno w eter. Niech dotrze ta informacja również do osób, które pracują nad tą ustawą, że my mówimy głośne nie, że nie podoba nam się. Nie podoba nam się ten aspekt, bo jest krzywdzący dla nas i nie chcemy, żeby zabierano nam nasze odsetki, bo nie wyrażamy na to zgody. A kiedy już to zrobisz, kiedy udostępnisz ten film, napisz proszę w komentarzu, gdzie udostępniłeś ten film albo ilu osobom poprzez WhatsApp czy S M S a wysłałeś Czy wysłałaś link do tego wideo? Jestem bardzo ciekaw i to jest ten moment, kiedy muszę poprosić Was o wsparcie, o wsparcie społeczności Nabici przez banki, żebyśmy nagłośnili razem ten temat. Napiszcie proszę w komentarzach, do ilu osób wysłaliście, ilu osobom, czy na jakich social mediach udostępniliście nagranie do tego wideo. Niech ta sprawa stanie się głośna, niech dotrze tam, gdzie trzeba i robi dla nas dobrą robotę, bo mówimy głośne nie temu, żeby pozbawiać nas odsetek. Zanim powiem o jeszcze jednej ważnej rzeczy, to przypominam, że to, że takie filmy rozchodzą się mocno w internecie i zyskują zasięg, to zawsze jest zasługa po części Twoja, że pod takim filmem zostawisz komentarz, dasz łapkę w górę i udostępnisz go komuś, wtedy algorytmy wiedzą, że ten materiał jest ważny, że powinien dotrzeć do większej ilości ludzi i to pomaga rozwijać nasz kanał. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz go, oglądasz to jako osoba, która tylko zerka na odcinki, to kliknij subskrybuj i dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych odcinkach. W niedalekiej przyszłości, bo dokładnie dwa tygodnie temu, pojawił się bardzo ważny wyrok Trybunału Sprawiedliwości, który można powiedzieć, że w dużym stopniu pozamiatał interesy banków w tematach kredytów gotówkowych. I omówiłem szczegółowo, co ten wyrok dla nas oznacza, więc jeśli jeszcze nie oglądałeś tego odcinka, to obejrzyj go teraz.